Ten milion tych rekordów danych wycieknie, to przecież ja cię mogę w prosty sposób szantażować, że słuchaj, albo ja opublikuję wszystkie dane twoich klientów i dowie się o tobie cały rynek, cała Polska, utracisz reputację, a tym samym biznes, albo mi zapłacisz. A najczęściej na tym to polega, na szantażu, kompromitacji, więc najczęściej nawet medialnie. Kogo się atakuje? Tych, którzy mogą najwięcej stracić. Branża medyczna.
Była ta głośna sprawa z wyciekiem danych tej firmy, która zajmuje się badaniami.
Dokładnie. E-commerce, no bo teraz jeżeli ja mam robić zakupy w sklepie, często tam zostawiam imię, nazwisko, dane kontaktowe, podpinam kartę.
Adres.
No mamy przecież bardzo znany wyciek z 2018 roku, jeden z największych w Polsce, sklep Morele.net. I na pewno branża finansowa, nie mówimy tutaj tylko o bankach, ale bardzo szeroko o podmiotach, które też obsługują w różnych aspektach banki. Oczywiście branża IT, ponieważ tam bardzo często mamy swoje rozwiązania, aplikacje, kody źródłowe. Każda branża, która bazuje na obsłudze dużej ilości danych osobowych.
Run when you hear that. I said, you better rap. I said.